Dzień pięćdziesiąty pierwszy. Bezgraniczna troska. Związek Radziecki, Nadieżda Słoboda. Nadieżda Słoboda nie mogła opanować entuzjazmu. Właśnie usłyszała o Chrystusie w audycji radiowej nadawanej na krótkich falach z Europy Zachodniej. Jako pierwsza chrześcijanka w swojej wsi z całego serca pragnęła opowiedzieć swoim przyjaciołom o Bogu, który w cudowny sposób ją zmienił. Wiedziała jednak, że władza surowo zabraniała jakichkolwiek rozmów o Bogu i chrześcijaństwie. Jej żarliwość przezwyciężyła wszelkie obawy i wkrótce powstał Kościół. Gdy okazało się, że milicja nie jest w stanie powstrzymać jego rozwoju, nawet przy użyciu blokad drogowych, Nadieżda została aresztowana i skazana na cztery lata więzienia. Jej pięcioro dzieci przymusowo przeniesiono do szkoły z internatem, w której wpajano im przekonania ateistyczne. Było to dla niej źródłem potwornego cierpienia. Czuła jednak, że jest bliżej Boga niż kiedykolwiek wcześniej i w dalszym ciągu mówiła o Chrystusie innym więźniarkom. Ponieważ nie chciała przestać głosić Ewangelii, władze więzienia umieściły ją na dwa miesiące w nieogrzewanej izolatce. Był środek zimy i nie pozwalano jej zabrać niczego do przykrycia. Musiała spać na zimnej betonowej podłodze. Gdy wróciła do celi zbiorowej, pozostałe więźniarki pytały ją, jak udało jej się to wszystko przetrwać. Zasypiałam na zimnej betonowej podłodze, ufając Bogu, opowiadała, i wokół mnie robiło się ciepło. Odpoczywałam w ramionach Boga. Księga Jeremiasza, dwudziesty rozdział, werset dziewiąty. Powiedziałem sobie, nie będę go już wspominał ani mówił w jego imię. Ale wtedy zaczął trawić moje serce jakby ogień, nurtujący w moim ciele. Czyniłem wysiłki, by go stłumić, lecz nie potrafiłem. Większość chrześcijan pamięta takie okresy w swojej duchowej pielgrzymce, gdy ciągle im było mało Boga i Jego słowa. Żarliwość duchowa była ich drugą naturą. Gorliwość nieustannie im towarzyszyła niczym bliski przyjaciel. Lecz z jakiegoś powodu w miarę upływu czasu żar w naszych sercach ostygł. Możliwe, że nasz entuzjazm zgasiły prześladowania lub jakaś osobista tragedia. A może nie wydarzyło się nic szczególnego, lecz zwyczajne codzienne zajęcia ostudziły naszego ducha i przysłoniły nam Boga. Czy ogień duchowej żarliwości wygasł w twoim sercu i pozostały tylko tlejące się popioły? Czy twoja gorliwość zastygła? Jeśli tak się stało, to możesz na nowo rozniecić żar swojej relacji z Bogiem. Poproś Go, aby pomógł ci w tym dzisiaj. Dzień pięćdziesiąty drugi. Bezgraniczny hart ducha. Wybrzeże Kości Słoniowej, Chloe.
Ciosy zdawały się padać z każdej strony. Chloe starał się zasłaniać głowę rękami. Nie wiedział, ilu jest napastników. Czuł tylko ostry ból po każdym uderzeniu. Napastnicy krzyczeli na niego i wyśmiewali się z jego wiary w Jezusa. Chloe modlił się, wołając w duchu do Boga, by dał mu siłę. W końcu stracił przytomność. W swojej ojczyźnie, w Wybrzeżu Kości Słoniowej, Chloe co tydzień przemierzał piechotą trzydzieści kilometrów, żeby głosić Ewangelię w wiosce Sepikaha. Oczekiwała go tam nieduża grupa chrześcijan, lecz zdecydowaną większość mieszkańców wioski stanowili muzułmanie. Pobili go ci z nich, którzy należeli do radykalnego i wojowniczego odłamu islamu. Z powodu licznych obrażeń Chloego zabrano do szpitala, gdzie poddano go leczeniu. Zapytany przez policję, kto go pobił, nie był w stanie podać odpowiedzi, bowiem od wielu lat był niewidomy. Tydzień po wyjściu ze szpitala Chloe wrócił do Sepikahi, by z narażeniem życia głosić Ewangelię tym, których nie widział. Był niewidomy, lecz w swoim sercu widział wszystko wyraźnie. Dostrzegł to, że mieszkańcy tej małej wioski potrzebowali Jezusa, a tamtejsi młodzi chrześcijanie pragnęli wzrastać w wierze. Wraca więc tam co tydzień. Twarze, których teraz nie może zobaczyć, ujrzy kiedyś w niebie. List do Efezjan, rozdział pierwszy, werset osiemnasty. Modlę się też, aby oświecił oczy serca waszego. Nie trzeba używać promieni rentgenowskich, żeby zajrzeć do serca kobiety lub mężczyzny, którzy są duchowo zgubieni. Lata złych decyzji są często aż nadto widoczne. Odmalowują się na ich zmęczonych twarzach. Posiadanie duchowego wzroku oznacza, że oczami naszych serc dostrzegamy potrzeby innych ludzi. To wszystko. Zdolność ta stanowi punkt wyjścia do wywierania wpływu na nasze otoczenie. Co widzisz, gdy spoglądasz na twarze ludzi wokół siebie? Czy w ogóle patrzysz? We współczesnym społeczeństwie można być otoczony tłumem ludzi w windzie, na lotnisku czy w centrum handlowym i nigdy nie spojrzeć w oczy drugiemu człowiekowi. Czy widzisz tych, którzy powinni poznać Chrystusa? Czy twoje oczy duchowe są na tyle wyczulone, że dostrzegasz wokół siebie ludzi w potrzebie? Proś Boga, aby pomógł ci wyostrzyć duchowy wzrok, dzięki czemu będziesz zwracał większą uwagę na innych i podejmował stosowne działania. Dzień pięćdziesiąty trzeci. Bezgraniczne plany Boga. Europa Wschodnia. Przypowieść o trzech drzewkach. Pewnego dnia w lesie trzy młode drzewka postanowiły, że będą się modlić, aby zostały użyte dla jakiegoś szlachetnego celu i nie spróchniały po prostu ze starości.
Pierwsze z nich chciało zostać żłobem, z którego po długim dniu zmęczone bydło mogłoby jeść paszę. Bóg wynagrodził je za skromność i sprawił, że stało się wyjątkowym żłobem, tym, w którym położono Syna Bożego. Drugie modliło się, aby zostać łodzią. Modlitwa została wysłuchana i wkrótce jego dobre drewno unosiło się na wodzie bardzo wyjątkowego pasażera, Syna Bożego. Słyszało ono, jak Jezus uspokoił straszliwą burzę słowami: Ucisz się. Uznało wtedy, że warto było żyć, by to zobaczyć. Z trzeciego drzewka zrobiono z czasem duży krzyż, który miał służyć jako narzędzie tortur. Początkowo było ono bardzo rozczarowane swoim losem, lecz pewnego dnia został do niego przybity Jezus z Nazaretu. To dziwne, ale krzyż ten nie słyszał jęków i przekleństw jak inne krzyże. Natomiast słyszał, jak Syn Boży wypowiada słowa pełne miłości i przebaczenia. Słowa, które otwarły bramy raju przed skruszonym złoczyńcą. List do Rzymian, piąty rozdział, werset od trzeciego do piątego. I nie tylko to, ale także radujemy się w uciskach, wiedząc, że z ucisku rodzi się wytrwałość, z wytrwałości doświadczenie, z doświadczenia zaś nadzieja. Nadzieja natomiast nie sprawia zawodu, bo miłość Boża jest wylana w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany. Przypowieść o trzech drzewkach opowiadano często w kościołach podziemnych w Europie Wschodniej jako zachętę dla tych, którzy cierpieli za wiarę. Pomagała ona im dostrzec sens w bolesnych doświadczeniach, które ich spotkały. Bez wątpienia, gdy po raz pierwszy powiedzieli, że chcą zostać użyci dla Bożej chwały, mieli wielkie nadzieje i aspiracje. Z czasem wyglądało jednak na to, że prześladowania pokrzyżowały Boże plany względem nich. W jaki bowiem sposób niezasłużone cierpienie może wkomponować się w Boży plan? Lecz podobnie jak drzewko, z którego zrobiono krzyż, uświadamiali sobie, że Bóg również ich kształtuje w ściśle określonym celu. Z tego punktu widzenia cierpienie nie stanowi wyrwy w planie Bożym na nasze życie, lecz jest jego integralną częścią. Dzień pięćdziesiąty czwarty. Bezgraniczna słabość. Związek Radziecki, duchowny Michaił. Jeżeli wyprzesz się wiary i podepczesz krzyż, puścimy cię wolno, oznajmili bolszewicy. Jeśli nie zrobisz tego, zabijemy cię. Pop Michaił widział, jak komuniści zamordowali osiemdziesiąt tysięcy duchownych i świeckich z kościoła prawosławnego. Pośród ogromu bólu i cierpienia doszedł do wniosku, że gdyby Bóg istniał, to nie dopuściłby do czegoś tak potwornego. Nie wierzę, pomyślał, patrząc na bolszewików. Jakież znaczenie ma dla mnie ten krzyż? Lepiej, żebym ocalił życie. Kiedy jednak otworzył usta, aby spełnić ich żądanie, słowa, które się z nich wydobyły, zaszokowały go. Wierzę w tylko w jedynego Boga, nie podepczę krzyża.
Bolszewicy nałożyli mu na ramiona worek niczym szatę królewską, a z jego futrzanej czapki zrobili koronę cierniową. Jeden z nich, dawny wierny z parafii Michaiła, uklęknął przed nim i powiedział: Bądź pozdrowiony, królu żydowski. Po czym na zmianę bili go i szydzili z Boga. Michaił modlił się w duchu: Boże, jeśli istniejesz, ocal moje życie. Gdy go bito, ponownie zawołał: Wierzę w jednego Boga. Niezłomna wiara duchownego zrobiła tak duże wrażenie na pijanych bolszewikach, że go wypuścili. Gdy wrócił do domu, upadł na twarz na podłogę i powtarzał płacząc: Wierzę. Drugi list do Koryntian, rozdział dwunasty, werset dziewiąty. Lecz powiedział mi: wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem osiąga swój cel słabości. Wiara chrześcijańska jest pełna paradoksów. Umieraj, by żyć. Strać, by zyskać. Bądź słaby, aby być mocnym. Prawda jest bowiem taka, że jeśli nie pogodzimy się z naszymi własnymi niepowodzeniami i niedociągnięciami, to nie będziemy mogli doświadczać mocy Boga. Gdy spotykają nas trudne doświadczenia lub jesteśmy świadkami cierpienia niewinnych, możemy zacząć powątpiewać w dobroć Bożą. Jest to naturalna ludzka reakcja. Bóg jednak nie odrzuca naszych ludzkich słabości, lecz obwarowuje je swoją mocą. Dlatego też możemy radować się z własnych niepowodzeń, ponieważ przypominają one nam, że ludzka siła nie może nigdy zastąpić mocy Bożej. My możemy zawieść, ale nasz Bóg jest niezawodny. Czego dowiadujesz się na co dzień o swoich własnych słabościach? Czego uczą cię one o mocy Boga? Dzień pięćdziesiąty piąty. Bezgraniczna mądrość. Izrael, Szczepan. Świadkowie wysuwali przeciwko niemu fałszywe oskarżenia. Słyszeliśmy, jak przeklina Mojżesza i Boga. Ten człowiek odrzuca prawo Boże. Słyszeliśmy nawet, jak mówił, że Jezus z Nazaretu zburzy naszą świątynię i unieważni wszystkie zwyczaje, jakie przykazał nam Mojżesz. Arcykapłan z Najwyższej Rady Żydowskiej zwrócił się do oskarżonego. Co masz do powiedzenia na swoją obronę? Szczepan zaczął spokojnie, lecz potem jego łagodny głos zmienił się. Wasi przodkowie zabijali wszystkich, którzy ośmielili się mówić o nadejściu Mesjasza, a wy podtrzymujecie tę tradycję, wiarołomni. Mojżesz nadał wam prawo, ale wcale go nie przestrzegacie. W odpowiedzi dało się słyszeć krzyki i przekleństwa, ale Szczepan był nieugięty. Spojrzał w niebo i oznajmił. Widzę niebo szeroko otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga. Słuchacze zasłonili sobie uszy rękami, wypchnęli go na ulicę i zaciągnęli poza miasto. Jeden z faryzeuszy o imieniu Szaweł spokojnie pozbierał szaty pozostałych, aby krew Szczepana ich nie poplamiła. Gdy kamienie zaczęły dosięgać ciała Szczepana, on modlił się. Panie Jezu, przyjmij mego ducha. Potem uklęknął i modlił się na tyle głośno, aby wszyscy mogli go słyszeć. Panie, nie poczytaj im tego grzechu. Były to jego ostatnie słowa przed śmiercią.
Zaczerpnięte z The Message, parafrazy tekstu Dziejów Apostolskich, rozdział szósty, werset od jedenastego do rozdziału siódmego, sześćdziesiątego wersetu. List do Jakuba, rozdział pierwszy, werset piąty. Jeśli natomiast komuś z was brakuje mądrości, niech prosi Boga, który daje wszystkim chętnie i bez wypominania, a będzie mu dana. Zachowanie spokoju w trudnej sytuacji to zdecydowanie najlepsze rozwiązanie. W dzisiejszych czasach może wyprowadzić nas z równowagi nawet coś tak błahego jak to, że ktoś zajedzie nam drogę samochodem lub dostaniemy słabą ocenę w szkole, czy też szef udzielił nam reprymendy. Radzenie sobie z wyjątkowo stresującymi sytuacjami wymaga czegoś więcej niż zdrowego rozsądku. Potrzebna jest Boża mądrość. Stojąc w obliczu fałszywych oskarżeń, a nawet groźby śmierci, Szczepan właśnie nią się posłużył. Nie odpowiadał atakiem na atak. Nie przeklinał swoich oskarżycieli. Lecz po prostu trwał mocno w prawdzie, że Jezus jest Synem Bożym, w co faryzeusze nie chcieli uwierzyć. Ten sam Jezus, który przyjął do nieba umierającego Szczepana, otoczy również ciebie opieką, a w chwili potrzeby obdarzy cię mądrością, która pochodzi jedynie od Boga. Dzień pięćdziesiąty szósty. Będę głosił Ewangelię aż do śmierci. Li Dexian, pastor chińskiego kościoła domowego, aresztowany ponad dwadzieścia razy za wygłaszanie kazań bez zezwolenia. Dzień pięćdziesiąty siódmy. Bezgraniczne przesłanie, część pierwsza. Związek Radziecki, Maria. Kochani mamo i tato, pozdrawiam was w miłości Chrystusa. Mam się dobrze i czuję się bardzo szczęśliwa. Jedna z moich koleżanek, Waria, należy do Komunistycznego Związku Młodzieży. Mówiłam jej o Chrystusie i myślę, że w końcu zaczynam się do niej przebijać. Ostatnio powiedziała: w ogóle cię nie rozumiem, tak wielu studentów obraża cię i rani, a ty i tak okazujesz im miłość. Opowiedziałam jej, że Bóg uczy nas kochać nie tylko tych, którzy są dla nas dobrzy, lecz również tych, którzy są niemili, aby w ten sposób mogli zobaczyć w nas Boga. Waria przyłączyła się do szyderstw i wyzwisk, ale to skłoniło mnie tylko do tego, żeby jeszcze bardziej się o nią modlić. Dzisiaj zapytała mnie, czy ją również mogłabym kochać. Padłyśmy sobie w objęcia płacząc. Myślę, że jest ona bardzo blisko zawierzenia Chrystusowi swojego życia. Proszę, módlcie się o nią. Gdy słucha się tych, którzy otwarcie zapierają się Boga, można odnieść wrażenie, że rzeczywiście tak myślą. Życie jednak ukazuje, iż wielu z nich ma w swoim sercu głęboką tęsknotę. Można niemal usłyszeć westchnienia ich serc. Poszukują czegoś, a bezbożnością starają się tylko zakrywać swoją wewnętrzną pustkę. Napiszę niedługo. Proszę, przekażcie pozdrowienia wszystkim w domu. Maria.
List do Filipian, rozdział trzeci, werset osiemnasty. Wielu bowiem z tych, o których często wam mówiłem, a teraz z płaczem mówię, postępuje jak wrogowie krzyża Chrystusowego. Bóg stworzył ludzi z duchową pustką w ich wnętrzu, którą może zapełnić tylko On. Stykając się z kimś, kto jest zagorzałym wrogiem chrześcijaństwa, powinniśmy pamiętać o tym, jak ogromne potrzeby ma ten człowiek. Spróbuj wyobrazić sobie tę przeogromną pustkę we wnętrzu swojego nieprzyjaciela. Zupełnie jakby jego ciało było pozbawione serca. To właśnie ta wewnętrzna pustka popycha wielu ludzi do duchowych poszukiwań. Jeżeli nie przyjmą w wierze przesłania Chrystusa i nie pozwolą, by to On ich wypełnił, pojawi się u nich rozgoryczenie. Już sama obecność chrześcijanina często przypomina takim ludziom o tym, czego im brakuje. Nie czują oni niechęci do ciebie, lecz do tego, co sobą reprezentujesz. Dzień pięćdziesiąty ósmy. Bezgraniczne przesłanie, część druga. Związek Radziecki, Maria. Kochani mamo i tato, w swoim ostatnim liście napisałam wam o Warii, która była ateistką. Spieszę teraz donieść wam wspaniałą nowinę. Waria oddała swoje życie Chrystusowi. Bardzo się zmieniła i już otwarcie świadczy wszystkim o swojej wierze. Gdy Waria uwierzyła, wciąż odczuwała poczucie winy. Myślę, że była nieszczęśliwa z tego powodu, iż tak długo nie wierzyła w Boga i przekonywała o tym innych. Wydawało się jej, że musi cierpieć i zapłacić za to. Poszłyśmy razem na wiec bezbożnych, czyli spotkanie Komunistycznego Związku Młodzieży. Choć ostrzegałam ją, żeby była ostrożna, na nic to się zdało. Najpierw nie chciała śpiewać ze wszystkimi pieśni komunistycznych, a potem wyszła do przodu i przemówiła do zgromadzonych. Z wielką odwagą powiedziała im o tym, że uznała Chrystusa za swojego Zbawiciela. Błagała wszystkich, aby porzucili swoje grzeszne drogi i przyszli do Chrystusa, a cała sala słuchała w milczeniu. Gdy skończyła mówić, zaśpiewała swoim cudownym głosem starą pieśń. Nie wstydzę się głosić ukrzyżowanego Chrystusa i stawać w obronie Jego przykazań i mocy Jego krzyżu. Mogłam tylko bezradnie przyglądać się, jak ją zabierali. Dzisiaj jest dziewiątego maja. Dotychczas nic o niej nie słyszeliśmy. Proszę, módlcie się. Maria. Drugi list do Koryntian, rozdział piąty, werset siedemnasty. Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Najwięksi wrogowie chrześcijaństwa stanowią główny cel modlitwy. Podobnie jak w przypadku Szawła z Tarsu, mogą oni stać się największymi rzecznikami Chrystusa.
Lecz bez modlitwy pozostanie to jedynie w sferze życzeń. Zamiast bać się tych, którzy zaciekle przeciwstawiają się Chrystusowi lub żywić do nich urazę, powinniśmy modlić się o takich ludzi z naszej lokalnej społeczności, z naszego kraju i z całego świata. Modląc się o ludzi niewierzących, w tym ateistów, możemy wyobrażać sobie, co by się stało, gdyby spożytkowali oni swoją energię nie na walkę z Chrystusem, lecz na służbę dla Niego. Mogą oni stać się kolejnymi ewangelistami głoszącymi moc Bożej łaski. Żaden z naszych nieprzyjaciół nie jest poza zasięgiem Boga, a modlitwa utrzymuje ich w polu Jego oddziaływania. Dzień pięćdziesiąty dziewiąty. Bezgraniczne przesłanie, część trzecia. Związek Radziecki, Maria. Kochani mamo i tato, wczoraj, drugiego sierpnia, udało mi się porozmawiać z Warią w więzieniu. Była wychudzona i blada, lecz jej oczy lśniały pokojem Bożym i nieziemską radością. Moje serce krwawi, gdy o niej myślę. Ma zaledwie dziewiętnaście lat. Jako wierząca jest wciąż duchowym niemowlęciem, ale kocha Pana z całego serca i od razu obrała najtrudniejszą z dróg. Proszę, módlcie się o nią. Zabrali jej wszystkie rzeczy z wyjątkiem ubrania, które miała na sobie. Zbieraliśmy składki i wysyłaliśmy jej paczki, ale nie wydaje mi się, że dostaje ona wszystko to, co wysyłamy. Gdy spytałem ją, czy żałuje tego, co zrobiła, odpowiedziała: nie, a jeśli mnie uwolnią, zrobię to ponownie. Nie myśl, że cierpię. Cieszę się, że Bóg tak bardzo mnie kocha i obdarza radością z cierpienia dla Jego imienia. Dziękuję Bogu, że mamy wewnętrzny pokój, dzięki któremu możemy to zrozumieć. Jeżeli jesteśmy w Chrystusie, żadne cierpienia ani trudy nie powinny nas powstrzymać. Mogę się tylko modlić, aby moja wiara była równie silna, jeśli znalazłabym się na miejscu Warii. Spodziewamy się, że Waria zostanie zesłana do obozu pracy na Syberii. Wierzę, że Bóg obdarzy ją siłą, której będzie potrzebować, żeby wytrwać. Wasza Maria. Księga Izajasza, rozdział czterdziesty, werset trzydziesty pierwszy. Lecz ci, którzy ufają Panu, nabierają siły, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły. Biegną, a nie mdleją, idą, a nie ustają. Chrześcijaństwo to nie bieg na sto metrów, lecz wyczerpujący maraton. Pismo Święte naucza nas, że czasami szybujemy jak orły i biegniemy bez zmęczenia. Niekiedy jednak rozciąga się przed nami długa, opustoszała równina. W takich sytuacjach najlepiej zrobimy, jeśli będziemy po prostu spokojnie szli, aż nabierzemy więcej siły. Tak właśnie wygląda życie tych, którzy są prześladowani. W czasie prześladowań uczymy się po prostu, jak zrobić kolejny krok, nie poddając się rezygnacji. Zwyczajne wytrwanie stanowi już poważne zwycięstwo, które przynosi chwałę Bogu. Jeżeli przechodzisz przez próbę, której nie rozumiesz, nie poddawaj się. Z każdym dniem stajesz się mocniejszy, czasami nie zdając sobie nawet z tego sprawy. Wkrótce będziesz znowu szybować.
Dzień sześćdziesiąty. Bezgraniczne przesłanie, część czwarta. Związek Radziecki, Waria. Droga Mario, w końcu mogę do Ciebie napisać. Dotarliśmy bezpiecznie do nowego obozu, który mieści się około piętnastu kilometrów od miasta. Nie mogę opisywać życia tutaj, ale dziękuję Bogu, że zdrowie mi w miarę dopisuje i mam siłę do pracy. Przydzielono mnie do pracy w warsztacie mechanicznym razem z inną chrześcijanką, której stan zdrowia jest bardzo zły. Muszę wykonywać pracę za nas dwie albo obydwie zostaniemy ukarane. Pracujemy dwanaście trzynaście godzin na dobę, a racje żywnościowe są skąpe. Nie chcę jednak narzekać. Pragnę Ci powiedzieć, że dziękuję Bogu, iż użył Ciebie, by przyprowadzić mnie do Chrystusa. Po raz pierwszy czuję, że moje życie ma cel i wiem, dla kogo cierpię. Mam gorące pragnienia, by wszystkim tutaj powiedzieć o wielkiej radości zbawienia. W pracy przeklinają mnie i karzą, ponieważ nie potrafię milczeć. Jak mogłabym? Dopóki będę w stanie mówić, będę świadczyć wszystkim o Jego wielkiej miłości. Jest tutaj wielu wierzących. Ostatniej nocy udało nam się niepostrzeżenie przedostać nad rzekę, gdzie siedmiu braci i ja zostaliśmy ochrzczeni. Nigdy nie zapomnę tego wspaniałego dnia. Proszę, nie płacz z mojego powodu. Wiem dobrze, dlaczego tu jestem, a moja wiara pozostaje mocna. Pozdrawiam cię serdecznie, twoja Waria. List do Filipian, rozdział pierwszy, werset dwunasty. Chcę, abyście wiedzieli, że to, co mnie spotkało, posłużyło się do rozpowszechnienia Ewangelii. Niektórzy nazywają to przeznaczeniem, inni losem. Tak czy inaczej, większość ludzi pragnie poświęcić się jakiejś sprawie. Chrześcijanie wiedzą, że chodzi tu o powołanie, Bożą wolę na ich życie. Wypełniając ją na co dzień, włączamy się w o wiele większy plan. Czerpiemy przy tym zadowolenie z faktu, że wszystko, co robimy i co nas spotyka, przyczynia się do rozkrzewiania Ewangelii Jezusa Chrystusa. Mamy poczucie przynależności. Czujemy się użyteczni. Po raz pierwszy w naszym życiu wiemy, że niezależnie od okoliczności rzeczywiście przyczyniamy się do realizacji czegoś większego od nas samych. Nic nie zdoła pokonać kogoś, kto obrał sobie taką drogę życia. Co ty stawiasz sobie za najwyższy cel?